Wydrukowałam już Pani badanie słuchu. Tutaj mogę Pani teraz przedstawić, jak to wygląda. Jest to Pani audiogram. I tutaj możemy zauważyć, że ma Pani ubytek słuchu w stopniu od lekkiego do średniego. Ubytek lekki mamy na tych niskich częstotliwościach, co też możemy zauważyć tutaj na tym wykresie. Prawidłowe słyszenie jest zaznaczone szarym obszarem. Na niskich częstotliwościach sięga dwudziestu decybeli. U Pani jest to trzydzieści decybeli. Jeśli chodzi o wysokie częstotliwości, niedosłuch sięga już nawet do sześćdziesięciu decybeli, w związku z tym jest to niedosłuch średniego stopnia. I tutaj możemy zauważyć, że takie literki jak F, C, S i tak dalej, te, które są tutaj wypisane, często mogą Pani umykać. Kiedy Pani z kimś rozmawia, może Pani nie rozumieć mowy właśnie przez to, że niektóre literki nam wypadają i nagle ta mowa staje się niezrozumiała. W związku z tym teraz zaproponuję Pani kilka rozwiązań aparatów słuchowych, takie, które w jak najlepszym stopniu zrekompensują ten ubytek słuchu i spowodują poprawę rozumienia mowy. Na początek pokażę Pani aparaty zauszne. Proszę bardzo, wygląda to w ten sposób. Może Pani sobie właśnie wziąć, pooglądać. Są to aparaty słuchowe trzech firm, trzech różnych firm. Wyglądają one bardzo podobnie. Czy ma Pani może jakieś preferencje odnośnie aparatu? Czy ma być to właśnie zauszne, czy może rozwiązanie tutaj tego typu, wewnątrzuszne?
Zdecydowanie wolałabym wewnątrzuszne, bo jest bardzo dyskretne, niewidoczne, a ten aparat zauszny no, jest widoczny.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, to prawda.
Także zdecydowanie preferowałabym wewnątrzuszny.
Mhm. Dobrze, to może zrobimy tak, że na razie przymierzymy te zauszne, zobaczymy, dostosujemy do Pani audiogramu i zobaczymy, jak w ogóle Pani będzie w tym słyszała.
Dobrze. Znakomite, takie wewnątrzuszne są znakomite.
To możemy właśnie tak zrobić, że przymierzymy zauszne, pobierzemy formę z ucha na wykonanie tych wewnątrzusznych, a tutaj tylko sprawdzimy ustawienia, tak żeby do Pani indywidualnie dopasować.
Dobrze. Dobrze.
W takim razie ustawimy aparaty na zausznych, natomiast już ostatecznie Pani aparaty będą wewnątrzuszne.
Dobrze.
Jeszcze to, co jest ważne, jeśli chodzi o aparaty słuchowe, przysługuje Pani dofinansowanie z Narodowego Funduszu Zdrowia i wynosi ono siedemset złotych do jednego ucha.
Znakomicie.
Dokładnie. I jeśli będzie Pani się decydowała na dwa aparaty słuchowe, będzie to dofinansowanie w wysokości tysiąc czterysta złotych. Dobrze, to wybiorę aparaty firmy szwajcarskiej. Teraz zaprogramuję do Pani niedosłuchu i założę na ucho.
Dobrze.
Teraz będę łączyła się z aparatami słuchowymi bezprzewodowo. Jest to najnowsza technologia i najnowsze rozwiązanie stosowane w aparatach słuchowych. Chwileczkę to zajmie. Aparaty słuchowe już się zaprogramowały do Pani niedosłuchu i założę teraz Pani na uszy aparaty słuchowe. Teraz założę aparat słuchowy już na ucho. Założyłam już aparaty słuchowe zaprogramowane do Pani niedosłuchu i proszę powiedzieć, jakie są Pani wrażenia. Czy słyszy Pani lepiej, czy coś jeszcze poprawić może?
Słyszę lepiej.
Mhm. A czy jest w porządku, czy nie jest za głośno albo za cicho? Może coś zmienić?
Słyszę tylko ym, takie dźwięki jak s, c, bardzo takie wydłużone, wydłużone, szeleszczące, szeleszczące, tak, szeleszczące.
Mhm. Mhm. Czyli te wyso- wysokie częstotliwości. Dobrze, to trochę obniżę te wysokie częstotliwości. Dobrze, a jak jest teraz? Czy jest trochę lepiej?
Zdecydowanie lepiej, zdecydowanie.
Mhm. Czyli tak jak jest teraz, to by mogło tak zostać.
Bardzo dobrze.
I widzi Pani różnicę, kiedy nie było aparatów, a teraz ma Pani tą pierwszą przymiarkę?
Bardzo dużo.
To bardzo się cieszę, bardzo mi miło. I teraz możemy teraz przejść do tego, że chce Pani te aparaty wewnątrzuszne, prawda?
Tak, chciałabym zobaczyć, spróbować i y, wolałabym bardziej dyskretne, ponieważ mam uczesanie za ucho zawsze już przez wiele lat.
Tak. Mhm.
Y, tutaj widać ten przewód y, prowadzący do ucha, do aparatów i wolałabym, żeby były bardziej dyskretne.
Mhm. Oczywiście, oczywiście. W takim razie wykonamy wycisk z ucha.
Dobrze.
Pobierzemy formę, czyli indywidualny przewód słuchowy Pani, żebyśmy wiedzieli, jak wygląda Pani przewód słuchowy zewnętrzny i na tej podstawie zostanie wykonany dla Pani aparat słuchowy wewnętrzny z ustawieniami, które teraz Pani dopasowałam.
Znakomicie.
Założyłam teraz Pani na uszy urządzenie tak zwane R E M do pomiaru y, ucha zewnętrznego, ponieważ każdy z nas ma trochę odmienną tą budowę ucha zewnętrznego, szczególnie chodzi tutaj o przewód słuchowy zewnętrzny. I będzie to badanie wykorzystane w momencie ostatecznego dopasowania już Pani aparatów słuchowych. Dzięki temu będzie to idealne dopasowanie do Pani przewodu słuchowego zewnętrznego. Pomoże to nam w jak najlepszym rozumieniu mowy oraz w jak najlepszej efektywności aparatów słuchowych.